Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Witamy się dzisiaj z wami. Mamy przepiękny słoneczny dzień i zabieramy was w naszą podróż po Siem Reap.
A teraz jedziemy zobaczyć, co się dzieje z naszymi kociakami.
Kotełakami, tak, a przy okazji
Zobaczyć się z Marcinem.
przy okazji przekażemy mu wszystkie papiery kotełaków i wszystkie zalecenia od lekarzy. Także to będzie chyba takie, już nie wiem, oficjalne przekazanie wszystkiego po prostu.
Gotowane piersi, jedzenie na dzisiaj. Także będziemy do niego, do nich zaglądać. To nie jest tak, że one dostają tylko to. Na pewno będą dostawały więcej, także spokojnie, nie martwcie się, ale wolimy tam osobiście patrzeć.
No książeczki bierzesz?
Tak.
Tak, zabieramy paszporty koci- kociaków, żeby...
Bo osobiście im wolimy też patrzeć i jak się je, jak jedzą.
Wiecie, jak to jest.
I tak jedziemy z Alanem. Jeszcze raz. Tak jedziemy z Alanem, a ja mam te gorące piersi. Ja mam te gorące piersi w tym pojemniku, więc ciekawa jestem, kiedy <laughs> się skapnie, że ma je na plecach, bo są naprawdę gorące. Na razie jeszcze nic nie mówi, dobrze mi nie słyszy, to nie wie nawet, o co chodzi, nie?
To tu na rogu jest, tak?
Tymi piersiami gotowanymi jestem w miejscu, gdzie robią wydruki. Będziemy chcieli wydrukować instrukcję y, obsługi kotów. Jesteśmy w tym miejscu. Alan idzie drukować.
A, idę wydrukuję.
Idź, wydrukuj. A ja tutaj czekam, nie? A wszystko jest zapakowane tutaj w tym woreczku. Cała pierś w pojemniku jest. Także wszystko jeszcze <laughs> na tyle jest ciepłe, że mocno grzeje. Nie wiem, czemu Alan się jeszcze nie zorientował, że te piersi ma na plecach.
I will pay you by A B A, that's all right?
Wydrukowanie jednej strony kosztuje pięć tysięcy riali, czyli to jest pięćset?
pięćset.
A, pięćset, czyli to jest pięćdziesiąt groszy. No proszę, taka cena. Więc zabieramy zaraz karteczkę, instrukcję i będziemy jechać. <clears throat> Marcin dzwonił, że jest w zoo akurat, więc podjedziemy dać kotom jedzenie, prze-, zrobimy przekazanie wszystkich rzeczy Marcinowi, jeżeli chodzi o szczepionki, o, o to, co było zrobione, o to, co trzeba, że zrobić kotom.
Okej?
No, także my uciekamy już. Aha, jeszcze nie mamy tego wydruku.
Nie no, karteczka musi być wydrukowana, no coś.
No, musimy teraz poczekać. No, karteczka jest. Ile mamy czekać? Powiedział ci?
Już wydrukuję to teraz, no, jedną karteczkę L.
Aha, już. A, no widzisz. Bo ostatnio było dwadzieścia minut <laughs> czekać.
No ale wtedy były zdjęcia, wtedy były inne rzeczy, a teraz jest jedna karteczka.
Dobrze. A, dobrze, dobrze. No, no to fajnie.
A, to nie moja karteczka.
Aha, no już proszę, już. Drukarka jest, ale on czeka na odebranie wydruku i lecimy.
No to karteczka jest wydrukowana, wszystkie informacje y, są zawarte na tej kartce. Jak mi się coś przypomnie, to po prostu Marcinowi to dopowiem.
To jeszcze dopowiesz, ale...
Nie wiem, czy będzie to widać. Będę chciała zrobić tak, żeby wszystko było widoczne. Yy, może w ten sposób, o.
Znaczy ja tu, ja...
Jezu, czekaj, czekaj, trzymaj to, bo to mi się przewróciło. O, o.
O, ja to chciałem tylko zaprotestować, bo tu jest pozycja kastracja kocurek. Jako mężczyzna jestem przeciwny jakiejkolwiek kastracji.
To, to. Tak?
Tak.
No dobrze, to są dane i to jest to, co trzeba zrobić, co było zrobione, to było zrobione.
Wiem, że lekarz zaleca, ale ja jestem przeciw.
Tak. Dobrze, takie, takie informacje mamy do przekazania, więc wszystko jedzie teraz z nami do, do Marcina.
Tak, i to są informacje z tej Animal Mama.
A wzięliśmy w końcu te y, książeczki na szczepienia?
Co? No mówiłaś, że wzięłaś.
Nie wzięłam chyba.
A nie wzięłaś? No to się cofniemy.
Cofniemy się teraz czy za momento?
Teraz możemy się cofnąć.
Dobra, no to się cofamy, Boże. Moja skleroza nie boli, prawda? No to jesteśmy. Musimy tylko przeparkować. Ojejku, już jest koło mnie. Czekaj, poczekaj, poczekaj. No tutaj jest koło mnie ktoś. Kto to jest koło mnie już? Kto to jest taki piękny mój? Co? Śliczna, chodź. Chodź, piękniutka, chodź, piękna. No, przyszłaś?
No masz ostatnią. Ostatnią możliwość, żeby nie oddawać.
Mhm.
Już księżniczka przybiegła.
Mhm.
Już zaraz dostaniesz. Smakołyczki dla ciebie pancia przywiozła, wiesz? Dla pustego brzucha.
Boże, jak mruczy, kochany.
A gdzie są braciszkowie? Gdzie są braciszkowie? Dobra, zabieramy rzeczy. Dobra, ja to ja...
Weź to żółtą torebkę.
Co mam wziąć, to...
Mm.
Dobra, idziemy, wchodzimy.
Mhm.
Powoli, już, zaraz ja przyjdę jeszcze raz do, do tego, bo muszę poodkładać rzeczy z kamerą niestety. Słuchajcie, mam ręce zajęte, także z kamerą sobie nie dam rady. Ech. Tu coś się dzieje, nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Mhm. Jejku, kto to przyszedł do mnie?
Oho, ho, jaki, jaki przepiękniak idzie.
Kto to przyszedł?
Jaki prześliczniak.
No, kto to przyszedł? Kto przyszedł?
A literacik gdzie jest?
No co? No co? No.
Lici cici.
Tata.
Są dwa. Są dwa.
No.
Hello, you alright?
Hi.
Good morning. Yeah, yeah.
Still good morning. No, actually it's good afternoon, I think.
No jesteśmy właśnie nakarmić koty. Jak widać, miaucień już jeli, teraz się wystraszył, bo piła przysz była odpalona, więc, więc już się wystraszył, ale już zaczyna też wsuwać. Dziewczyneczka, a ty? No chodź, chodź piękna.
O Boże, nie no, myśmy się wczoraj porobili jeszcze.
Wszystkie dokumenty przekazane, paszporty, kocie też przekazane, jedzenie zostawione, koty nakarmione, więc możemy ruszać dalej. A mamy, tak, tak, wszystko wyjaśnione, co i jak.
Kartka z rozpiską też przekazana.
Także tam jest łącznie z cenami, ze wszystkim, kiedy powinno być coś zrobione. No a tutaj mówię, będziemy na pewno kociaki odwiedzać. A teraz lecimy dalej. No to idziemy jeszcze raz tą samą drogą, sprawdzić, czy się nic nie zmieniło w tym miejscu.
No tu się mogło, nie wiem co, zmienić.
Jesteśmy, tak jak Państwo widzicie, w hotelu chyba najbardziej promowanym w tej, w tej chwili.
Na polskim YouTubie.
No to jesteśmy w restauracji, nie będę długo nagrywać, ponieważ jest muzyka. Miejsce jest całkiem spore i puste póki co, ale chciałam pokazać takie motywy chińskie, które są bardzo dobrze widoczne w tej chwili tutaj. Restauracja jest, tak jak widać, bardzo ładnie, gustownie zrobiona. Oczywiście jest obsługa, yy, mówią po angielsku, także wszystko jest super, fajnie, klimatyzacja, przyjemnie się siedzi. Czekamy właśnie na, na jedzenie. Zamówiliśmy akurat sour soup, więc zobaczymy, co nam podadzą. No to jest jedzenie. Jedzenie wygląda w taki sposób. Zupa typowo khmerska. To jest zupa kwaśna, słodko-kwaśna, podawana jest z ryżem. To wszystko kosztuje sześć dolarów. W środku jest, w środku są grzybki, są, jest ryba, szczypiorek, także jeszcze nie próbowałam. Czekam właśnie na chłopaków, którzy za moment przyjdą. No i zobaczymy, jak będzie smakować. A wcześniej dostaliśmy jeszcze bułeczkę, bułeczkę i masełko, które, które już żeśmy sobie skosztowali. No to ruszamy. Wyjeżdżamy spod hotelu. Jesteśmy jeszcze w tym miejscu, ale już wracamy do chałupki. A to masz wszystko, co powinieneś mieć?
A co?
A zapomniałam powiedzieć jeszcze, jak smakowała zupa. Zupa była bardzo delikatna, aczkolwiek intensywna w smaku. Grzyby bardzo fajne, dużo kawałków rybki, bardzo taka treściwa była. Się nie spodziewałam, że, że tym się tak, tak solidnie będzie można najeść. Będziemy musieli zapytać naszą panią, czy taką zupkę jest zrobić, bo była bardzo dobra.
No jesteśmy na miejscu, widzę, że jeszcze są pracownicy. Jakiś inny motorek chyba przyjechał. No to już jesteśmy. Wygląda na to, że nasza ekipa remontowo-budowlana zakończyła pracę na dzisiaj. Zaraz pójdziemy zobaczyć. Już jesteśmy na miejscu budowlano-remontowym.
Jesteśmy na miejscu budowlano-remontowym. Nie wiem, co tu jest pomalowane, co nie pomalowane, szczerze mówiąc. Na pewno nie jest pomalowane tak, jak ja to pomalowałem. A nie mogę powiedzieć, ja też idealnej roboty nie zrobiłem. Także ciężko, ciężko mi coś powiedzieć. Słuchajcie, jutro będziemy dyskutować, jutro będziemy rozważać, jutro będziemy robić inne rzeczy. Chociaż tutaj ja nie wiem, czy oni jeszcze raz nie przemalowali, kochanie. Jeśli mam być szczery. Zupełnie. Kotku?
No.
Chodź tu, kotku. Bo coś ci pokażę. Wieczorową porą wybraliśmy się do jednej z najbliższych restauracji obok nas. Słuchajcie, jest tu taka obok nas, o, tu Ewunia moja stoi, restauracja Mahop, tak? Hot Stone, tu jakiś jest taki znaczek. No i chyba, chyba wchodzimy.
Good.
Dobra, no to wchodzimy i,
Ej, patrz, jaki fajny słonik.
i patrzymy, co tu jest.
Nie mówili, że chciałeś słonika?
A ty coś o jakichś prezentach wspominałeś? Chciałbyś zabrać ze sobą?
Waliz, to kurwa, będę musiał...
Ten mały to ci wejdzie, zobacz.
No mały. Ten mały to ci wejdzie.
Takie dosyć urokliwe to miejsce jest.
No, nie, nie, ale Alan, a nagrywasz cały czas?
Tak, oczywiście.
E, bo słuchaj, bo ja tu byłem już trzeci raz jak jestem. I to, to jest tutaj to, że tutaj malutkie, tam masz, tam masz następny i to jest naprawdę potężny kompleks restauracyjny.
I? Tak?
Tak.
To słuchajcie, ja... Can I walk around? Słuchajcie, obejrzę tutaj dla was. Jak widzicie, tutaj nagle... Proszę, tu się takie urokliwe miejsca, światełka. A my... O! Mają rybki tutaj. I żółw! Zobacz, jak...
No.
I jaki żółw.
Ale gościu fajny.
Ha, ha, ha.
No.
A teraz pójdziemy, bo to się okazuje, że to jest całkiem duży kompleks. Wyglądało na takie małe miejsce.
Mówi, że można palić na zewnątrz, ale nie w tym sektorze, także...
A jednak, jednak my pójdziemy dalej gdzieś. Słuchajcie, patrzcie. Do... Zobaczcie, tu jest całkiem... Oho, ho, tu jest całkiem spore terytorium, tak bym to określił. No ta knajpa nie jest, nie jest malutka. Dosyć elegancka. Wszędzie woda, fontanienki. Proszę bardzo. E, no przepraszamy, nie wzięliśmy mikrofonów do, na to miejsce, także ho, ho, ho. Podoba nam się, podoba. A zaraz, zaraz siądziemy i będziemy coś wcinać po prostu. I to jest jedna z najbliższych knajp do nas.
No to jesteśmy w części restauracyjnej. Tak jak widać, jest pięknie, jest zrobione wszystko z klasą. Mamy tutaj dużo, dużo zieleni. Oczywiście jakieś kaktusy. Za moment pokażę jeszcze coś. Jakiś stary młynek. Proszę bardzo. Muszę zaraz obciąć, ponieważ muzyka. Tutaj mamy taką dodatkową salkę, że sobie można usiąść w środku, niekoniecznie na zewnątrz. No i oczywiście piękne akwarium, które, które stanowi taką jakby szybę też yy, z widokiem na salę. No i oczywiście jak ktoś ma ochotę, może sobie posiedzieć na zewnątrz. A na zewnątrz mamy taką właśnie okolicę. Wśród zieleni, wśród drzew. Było w bardzo urokliwym miejscu. No to patrzcie, mamy tutaj beef.
Głośniej mów, bo nie masz mikrofonu.
Proszę zobaczyć, mamy tutaj beef salad. Prawdopodobnie jest bardzo dobra i mamy pomelo salad. Będziemy próbować za momencik.
Jest kolejne jedzonko. To akurat się nazywa loklak, wołowina z warzywami. Ryż dostajemy osobno. No i oczywiście mamy fish amok. To jest ryba, typowo khmerskie danie, podawane jest w kokosie, ładnie zapiekane. Będziemy wszystko próbować, na pewno jest pyszne, ponieważ akurat w tym miejscu już te surówki, te sałatki, które jedliśmy, były naprawdę, mm, robiły wrażenie. Więc próbujemy, zabieramy się za to.
To był długi, ale piękny dzień. Zakończyliśmy go wyjątkową kolacją ze znajomym. Było dużo śmiechu, rozmów i wspomnień, które zostaną z nami na długo. Takie chwile przypominają, po co tu jesteśmy, żeby cieszyć się prostymi rzeczami. Smacznym jedzeniem, dobrym towarzystwem i spokojem po całym dniu. Teraz czas na odpoczynek. Zwijamy sprzęt, gasimy światła i idziemy złapać trochę snu. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. I jak zawsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, już jutro.